Sąd Rejonowy w Raciborzu postawił na najwyższy poziom w obsłudze przychodzących do instytucji interesantów. Od stycznia uruchomiona została usługa katalogów usług oraz karty usług dostępne dla każdego. O szczegółach w materiale. Ministerstwo Sprawiedliwości wraz z początkiem roku wdrożyło nowe standardy i procedury obsługi interesantów w sądownictwie powszechnym.
W całej Polsce, we wszystkich sądach wdrożono standardy i procedury obsługi interesantów. Jest to projekt Ministerstwa Sprawiedliwości. Polega on na tym, że nastąpiło wprowadzenie katalogów usług i kart usług ze wzorami i formularzami, czyli w końcu strony postępowania mają do dyspozycji to, o co wielokrotnie, wielokrotnie prosiły i interweniowały, bo w naszych ankietach satysfakcji interesantów bardzo często podstawową, najczęściej wpisywaną uwagą była prośba o to, żeby właśnie były edytowalne wzory, wzory, które można wypełnić, które można wyedytować na komputerze. Ale te wdrożenie standardów to nie tylko te wzory, to też profesjonalizacja biur obsługi interesanta, profesjonalna, wyszkolona kadra, szereg szkoleń, które wszyscy przeszliśmy, poczynając ode mnie, poprzez kierowników jednostek i pracowników, przede wszystkim pracowników Biura Obsługi Interesanta.
Z jakimi sprawami spotykają się pracownicy biura obsługi?
Najczęściej są to pytania o stwierdzenie nabycia spadku, sprawy spadkowe po śmierci bliskich osób. Kolejną grupą osób są te, które szukają wniosku, pytają o wniosek o wyrażenie zgody na odrzucenie spadku w imieniu małoletniego. Wreszcie są to pytania o alimenty i o to, jak złożyć, jak napisać pozew o alimenty. Więc krok po kroku, albo przychodzimy bezpośrednio osobiście do Biura Obsługi Interesantów, wtedy pracownik Biura Obsługi Interesantów wręcza taką kartę usług wraz z wzorem pod tą kartą tej konkretnego tego pozwu czy wniosku, który chcemy złożyć. W tej karcie usług mamy krok po kroku opisaną procedurę, co należy zrobić, żeby tą sprawę zacząć. Czyli mamy określony sąd właściwy, mamy określoną opłatę, jaką musimy zapłacić, mamy dokładnie napisane, co musimy zgromadzić, co musimy dołączyć do wniosku lub pozwu. Mamy informację, jakie wymogi ma to pismo procesowe, tak w punktach krok po kroku, własnoręczny podpis, załączniki, bardzo ważna uwaga, odpisy dla stron i jeżeli rzeczywiście wszystko zrobimy zgodnie z tą kartą usług, wtedy tak naprawdę nasza sprawa jest już kompletna, bez żadnych braków formalnych i wtedy po prostu szybciej zostanie wyznaczona rozprawa bez wezwania o uzupełnienie tych braków.
Aby skorzystać z oferowanego katalogu spraw, nie musimy osobiście pojawić się w sądzie, gdyż wystarczy nam tylko internet.
Możemy się skontaktować z Biurem Obsługi Interesantów przez telefon lub pocztą mailową I wtedy pracownik krok po kroku, najczęściej to po prostu wygląda tak, że krok po kroku prowadzi nas poprzez podstronę dla interesantów, później są wzory i formularze i linki już do strony ministerstwa, bo trzeba podkreślić, że te wzory są na odrębnej, osobnej stronie Ministerstwa Sprawiedliwości. To jest www.wsoi.ms.gov.pl, ale linki do tej strony znajdują się w kilku miejscach na naszej stronie, więc naprawdę łatwo je znaleźć. I wszystkie sądy w Polsce do tych wzorów, czyli my jakby fizycznie nie umieszczamy na przykład takiego dokumentu edytowalnego na naszej stronie, tylko link do strony ministerstwa.
Oprócz tego w raciborskim sądzie wprowadzono ułatwienia w uzyskaniu odpowiednich wniosków dla już toczących się spraw.
Przed biurem obsługi interesantów, po to, żeby skrócić ten czas, po to, żeby nie czekać na przykład w kolejce do biura obsługi interesantów, przed biurem obsługi interesantów umieściliśmy wzory najczęściej używane przez strony już postępowań i świadków. Czyli są to wnioski o odpis prawomocnego postanowienia, o odpis na przykład postanowienia z klauzulą wykonalności. Dla świadków są to wnioski o zwrot utraconego wynagrodzenia za czas pobytu w sądzie i też umieściliśmy tam wniosek o zapytanie o niekaralność. Co prawda te wnioski są rozpatrywane w sądzie okręgowym, te zaświadczenia o niekaralności są wydawane przez Sąd Okręgowy w Rybniku, ale można je u nas pobrać, opłacić we wpłatomacie. I to też wszystko jest na parterze sądu. Wprowadziliśmy wpłatomat, możliwość zapłaty kartą. Jest on prosty, intuicyjny w obsłudze. W razie problemów pomaga ochrona sądu lub biuro obsługi interesantów. I tak naprawdę tam na parterze jesteśmy w stanie zainicjować swoją sprawę, wypełnić taki druk, a jeżeli mamy możliwość, to jesteśmy go w stanie wyedytować, bo jest to dokument edytowalny w domu, wypełnić swoimi danymi, wydrukować i przynieść do sądu, opłacić.
Według analizy badania ankiet satysfakcji interesantów wskazuje ona, że aż 79% z nich było zadowolonych z poziomu obsługi pracowników raciborskiego sądu.